Cześć, z tej strony Karton J P, a to jest mapa od widza. I przeczytam tutaj zasady. Kurde, nie czytuj, bo będziesz głównym. No tutaj widać, tutaj już lubią mnie. E, Graj na survivalu i na peacefulu. Chyba jest. Nie niż bloków. Mapa dla Karton J P. Twórcy Cubcio jeden trzy trzy siedem. Twórcy Steve z Biedro-, Steve z Biedronki. Wpadnij na kanał Dobi It, It. Daj, i, daj łapkę i suba, oczywiście mi. Znaczy, tam tego kogoś, wiadomo, że tam też może się tam prawdopodobnie subskrybować. Ale idziemy dalej. Po przeczytaniu zasad. Labirynt dla kozaków. Aha. Aha, dobra. Z której to pewnie będzie coś prostego, ale nie, dobra. Żartowałem. Halo, żartowałem. O nie, fajnie to wygląda. Labirynty możecie mi robić. Jakby coś. Jakby ktoś był ciekawy. Przecież całą mapę z jednego labiryntu bym nie chciał, ale tak mówię, że taki jako dodatek to spoko. Eee, dobra. Mm. Cały czas idę prawą stroną, chociaż ja różnie idę. Raz idę lewą, raz prawą. Ale teraz mi się udało fajnie. Parkour, którego nie przejdzie karton. Zakład? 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 Dlaczego to są takie lagi na tym świecie? Nie wiem. Eee, pewnie to jest zakład i pewnie on wygrał. Mhm. Mhm. To taki serdeczny spawn point, bym powiedział. Eee, gram bez internetu, żeby mi tam nic nie przeszkadzało, jakby coś. Spawn point. Serdeczny spawn point. Lecimy. Mm. Mm. Zaraz pamiętam, że wiem, że mam ustawionego, ale tutaj to było proste, więc tam wiadomo, że tam od razu możemy to przeskoczyć. Nie trzeba wpisać komendy kill i lecimy dalej. Ojej, ojej, jakie, jakie zło. Nie podoba mi się to. Kurde. To się, znaczy nie, no już takie coś kiedyś pamiętam, że w jakimś tam parkurze przechodziłem. E, ale nie na filmiku, na tak samemu sobie. Chyba z shake'em. I... Ojej, chyba to ścituję. Chyba autor miał rację. Dobra, kill jest postawiony w dobrym miejscu. Lecimy. Dobra, już, dobra, już widzę, że...
Tak średnio. Mam to jakoś cheatować? Nie. Dobra. Pominę to sobie, bo Game Mode na pewno mi się wszystko dobrze wpisze. Game Mode jeden. Dobra, autor miał chyba rację. Tego nie przejdę. No i teraz spawn point. Oczywiście. I game mode zero. Dobra. Spoko. To da się przejść, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kratki. Wybieram potki czy cztery kratki? Mi się bardziej podobają cztery kratki, szczerze wam powiem. O! To są, dobra, to były cztery kratki? Tak, to były cztery kratki. No, taki skrót był. Albo płotki, no. Płotków ja nie toleruję. Więc wolałem... A, widzicie, jak mi ładnie poszło? Tylko to, ja tego tak nie lubię, bo tam wszystko zależy, kiedy się skoczy. To też jest tru- trudne. Jaka jest ulubiona potrawa Shake? Stopy kartona, frytki. To oczywiście stopy kartona. Czy Shake... Kurde. Czy Shake potajemnie kocha kartona? Hmm. Dobra, nieważne. Y, jak nazywa się e, pierwszy twórca mapy? O nie, chyba ten. No a widzicie, za trzecim razem zgadłem. Ym, jaka nazwa, jak nazywa się drugi twórca? Dobra. Mm. Czy Shake lubi pociągi i parowozy? Aj, ale to chyba ta, troszkę ten quiz z Shake'em tak nie pasuje. Nie wszystko tutaj pasuje. E, znajdź przycisk i połóż na bloku diaks. Eee, no dobra. No dobra. Sprawdź, tutaj to nic nie ma, ale... Nie no dobra, nie lubię tego. Nie chce mi się szukać tego. Nie chce mi się tego szukać. Wolę chyba być głównym niż tego szukać. A widzicie, jednak nie jestem głównym, tylko w parkurze. Dobra. Udało mi się jednak znaleźć. Y, doprowadź skrzynkę z przyciskiem i połóż. Przycisk na bloku diaksu.
Jak to działa? Tak, to działa jak? Okej. A to? To bierze ze sobą. A to też powinno brać ze sobą, nie? Dokładnie, pięknie. I to pewnie jest coś tak... Nie, nie jest. Dobra. Teraz to powinno być tutaj. Okej, to powinno być tutaj. Spoko, to powinno być tutaj. Dlaczego mam takie lagi na tym świecie? Aha. I coś, co bardzo często jest. I to jest, to jest tam dużo lagi. Jak on teraz zrobić? Yy, no tak się nie da. Chyba że. A da się coś takiego zrobić. No dobra, zrobię tak, bo pamiętam, że takie coś zrobienie w dwie osoby to jest bardzo proste, nie? Ale w jedną osobę. Halo. No nie, Minecraft. No Minecraft. O nie. Obraził się na mnie. Minecraft się na mnie obraził. O nie, najgorzej. No nie. Dlaczego? Przez te lagi na tym świecie. O nie, i teraz chyba mi się nagranie wyłączy. Hmm, hmm, hmm. Nagrywanie jest? Nagrywanie jest.